Dzień dobry, Szymon Mokosa, firma Active. Jest dzisiaj z nami przedstawiciel firmy Amagro.
Dzień dobry, Krystian Kieszek, firma Amagro.
Znajdujemy się w kwaterze Goldena, a wiadomo, Golden, problemy z ordzawieniami. Pogodę mieliśmy w tym sezonie specyficzną. Tutaj sadownicy mocno walczyli z ordzawieniami giberliną, ale wiadomo, giberlina to nie jest jedyny sposób na walkę z ordzawieniami. O tym, o innych sposobach powie nam więcej Krystian.
Mamy w swojej ofercie takie rozwiązanie, które wspomaga walkę z ordzawieniami. Jest to lecytyna. U nas w naszej ofercie to produkt Lecifol. Jak wiemy, Golden to bardzo wrażliwa odmiana na ordzawienia. Ordzawienia powstają podczas intensywnego wzrostu zawiązków. Jesteśmy właśnie w takim okresie. Dodatkowym problemem podczas intensywnego wzrostu zawiązków są deszcze, które przechodzą w naszym rejonie dość często w ostatnim czasie. Podczas intensywnego wzrostu zawiązków powstają mikrospęknięcia, do których wraz z deszczem dostają się
Po prostu jabłko rośnie szybciej niż skórka i w ten sposób to powstaje.
tak, i, i ono wtedy, wtedy pęka. I do tego spęknięcia dostaje się woda wraz z wodą toksyny, które powodują złe zabliźnienie się tej rany. Naszą propozycją, żeby tym ordzawieniom zapobiec, jest lecytyna. Lecytyna to naturalna substancja, która występuje w owocach i odpowiada głównie za elastyczność skórki. Zastosując lecytynę, poprawiamy elastyczność tej skórki, przez co powstaje mniej tych spęknięć, o których mówiłem przed chwilą. Dodatkowo te mikrospęknięcia, które już powstały, są tak jakby wypełnione właśnie tą substancją. Jest to w stu procentach naturalna substancja, która, która będzie nam poprawiała jakość tego owocu. Możemy stosować ją z gibereliną, jeżeli jeszcze możemy wykorzystać ją w naszych uprawach, ale lecytynę możemy zastosować również solo. Jeżeli chodzi o dawkowanie lecifolu, możemy zastosować go z gibereliną w dawce półtora litra na hektar. Jeżeli stosujemy ten produkt solo, dawkujemy go w dawce dwa litry na hektar.
A ilość wody jakaś jest więcej, mniej, czy mniej więcej tam między pięćset a siedemset pięćdziesiąt, czyli standard jaki jest stosowany w sadach.
Ilość zazwy-, zazwyczaj stosujemy standardową ilość wody, ponieważ nasadzenia w naszym rejonie są z reguły intensywnie prowadzone, więc te drzewa nie mają bardzo dużej korony, więc ta ilość od pięciuset do siedmiuset pięćdziesięciu litrów wody na hektar to jest taka standardowa.
Dosyć intensywne. Czyli jak mówisz, że można to mieszać z giberliną, czyli nie ma problemu zastosowania tego na dzień.
Nie ma problemu.
Jeżeli stosujemy na noc, może, znaczy jest to solo, to możemy na noc?
Jeżeli są, możemy zastosować ten produkt na noc, jeżeli nie mamy jakiejś obfitej rosy. Zazwyczaj żeby ten, chcemy, żeby ten zabieg był wykonany troszeczkę wcześniej, czyli późny, późny wieczór powiedzmy.
A jak z mieszalnością?
Z mieszalnością musimy tutaj uważać na fungicydy, tak, oprócz kaptanu, oprócz siarki, Jeżeli chodzi o mieszalność z nawozami, raczej unikamy produktów wapniowych o wysokim pH.
Fungicydy? Mhm.
Możemy mieszać ten produkt z mikroelementami, możemy mieszać z siarczanem magnezu. Takie zabiegi były wykonywane i są, są w stu procentach sprawdzone, także dodatkowych przejazdów też nie będziemy musieli robić.
No i tutaj nie mamy tego efektu ubocznego, czyli jeżeli stosując giberlinę i jej za dużo zrobimy, mamy problem z zawiązywaniem pąków na przyszły sezon. Tutaj akurat tych problemów możemy uniknąć.
Tutaj tych problemów nie ma.
I stosujemy to praktycznie zaraz po kwitnieniu, jak już są widoczne pewnie zawiązki, pierwsze zabiegi.
Możemy po pierwsze zabiegi stosować zaraz po, po zawiązaniu pierwszych owoców, czyli koniec kwitnienia, jeżeli już nam opadną w większości płatki, możemy wykonywać pierwszy zabieg z giberelinami. Jeżeli wykorzystamy już maksymalną dawkę gibereliny, jaką możemy wykorzystać w sezonie, przechodzimy do zabiegów, które wykonujemy solo, czyli w wyższej dawce Lecifol.
Ok. Do jakiego momentu?
E, tak naprawdę do końca opadu czerwcowego wykonujemy te zabiegi, ponieważ wtedy jest najintensywniejszy wzrost, taki najbardziej są wrażliwe na powstawanie ordzawień.
Wtedy są zawiązki najbardziej wrażliwe. Jeśli chodzi o lecytynę, to zapobieganie ordzawień nie jest jedyn, jedynym zastosowaniem, także zapraszamy Was dalej do kolejnej uprawy. Lecimy.
Dziękujemy.
Tak jak mówiłem wcześniej, lecytyna to nie tylko jabłonie, dlatego znajdujemy się teraz w kwaterze czereśni. Jak lecyty, lecifol może pomóc nam tutaj w uprawie, powie dalej Krystian.
Lecifol jest to produkt, który ogranicza nam pękanie czereśni, wpływa też na jakość owocu. Może zacznijmy od tego, jak pękanie czereśni w ogóle, dlaczego to pękanie czereśni występuje. Występuje podczas intensywnego wzrostu owoców, e, szczególnie gdy mamy obfite opady deszczu, czereśnia wysyca się wodą i skórka znów nie nadąża za wzrostem e, właśnie owocu. E, Stosowanie lecifolu, zawarte w nim lecytyny, wpływają na uelastycznienie tej skórki, czyli mamy dużo lepsze właściwości tej skórki, jest ona mniej podatna na pękanie. Dodatkowo woda, która podczas deszczu, tak, tworzy ona barierę przed wodą, która podczas deszczu może wnikać przez, przez skórkę owocu, ale lecytyna właśnie to ogranicza, przez co ten owoc jest mniej wysycony wodą i bardziej odporny na właśnie pękanie.
Tworzy barierę.
Dodatkowo czereśnia też mniej jakby pozbywa się tej wody poprzez parowanie. Jest to parowanie ograniczone. Dzięki temu mamy już doświadczenia z niektórymi naszymi producentami, którzy zauważają, że ta czereśnia jest przez to grubsza.
A jeszcze wtrącić się, jakie dawki? Na pewno większe niż w jabłoniach, tak? Na ordzawienie.
Jeżeli chodzi o dawkowanie tego produktu w czereśniach, my zalecamy od dwóch do nawet trzech litrów na hektar, w zależności od tego, ile klient stosuje wody. Jeżeli to jest taki sad jak tutaj, gdzie te drzewa nie są bardzo zagęszczone, możemy zastosować te niższe dawki. W sadach, w których mamy zagęszczoną koronę, drzewa są stare, duże, ale nadal nam owocują, możemy zastosować wyższe dawki, aby ten produkt dotarł do, do owoców i spełnił swoją rolę.
To w jakim momencie to robimy? Ile przed spodziewanym deszczem?
Tak.
Czy robimy to systematycznie?
Zabiegi lecytyną powinny być wykonywane zaraz po opadzie pierwszych owoców, pierwszych owoców, które gdzieś tam nie zawiązały. I tych zabiegów powinno być kilka w sezonie. Nie jest tak, że to jest dobry moment na wykonanie zabiegów.
Patrząc na tą czereśnię, to już jest dobry moment.
Nawet takie zabiegi powinny być wykonywane troszeczkę wcześniej, pierwsze. Też dużo, duże znaczenie ma tutaj pogoda. Jak na razie tych deszczy no, nie mamy za wiele, tak? Były jakieś lokalne opady, które, które na pewno nam pomogły, bo, bo deficyt wody jest dość duży, ale musimy stosować ten produkt, tak.
Ale takie nagłe, duże ulewy mogą spu-
Też są nieprzewidziane. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć burzy, która przyniesie nam deszcz i zrobić zabieg przed, przed tym deszczem, bo, no bo pogody są jakie są. Także musimy stosować to kilka razy w sezonie, najlepiej od trzech do czterech razy w sezonie, żeby mieć fajny efekt.
Mhm. Czyli tak, Lecifol to nie tylko e, tak naprawdę pękanie czereśni, bo również jeszcze od klientów słyszałem, że tworzy bardzo fajny połysk na owocach.
Yy, Właśnie zastosowanie Lecifolu tuż przed zbiorem może nam spowodować, że skórka będzie bardziej błyszcząca yy, i produkt, plon tak naprawdę będzie bardziej atrakcyjny, bardziej atrakcyjny dla, dla oczu.
Owoc będzie taki bardziej zachęcający.
No a nie oszukujmy się, to oczy kupują, tak?
E, I również to, że tworzy taką barierę ochronną dla wody, chyba też sprzyja e, chorobom. Nie, znaczy nie sprzyja chorobom.
Tak, no jest zastosowanie tego produktu może nam ograniczyć niektóre choroby i tutaj może już nie tyle co w, tylko w czereśni, ale możemy przejść też do innych upraw. Mamy klientów, którzy stosują ten produkt w truskawce, w malinie. Tworzy nam się na owocach lekka taka osłonka przed, przed właśnie patogenami chorobotwórczymi. Dodatkowo mamy połysk w truskawce, to jest też ważne. Także to nie tylko czereśnia, nie tylko ordzawienia w jabłku, ale też inne uprawy.
Jeszcze wspominałeś przed nagrywaniem tutaj o fajnym zastosowaniach w wiśniach.
W wiśniach mamy doświadczenia już od kilku lat od naszych klientów, którzy informują nas, że zastosowanie dwóch, trzech zabiegów w wiśni powoduje nam mniejsze sokowanie tego owocu, mniej ten sok cieknie z, podczas zbiorów. I mamy nawet takie doświadczenia, że zbierana wiśnia mechanicznie była sprzedawana do mrożenia. Produkt nie odstawał od tej zbieranej ręcznie.
Mhm. Jeszcze coś byś chciał dodać na temat Lecifolu? Jakieś cenne informacje, wskazówki dla naszych klientów?
Zapraszamy do, do dobrych sklepów ogrodniczych po ten produkt.
Do sklepów Active oczywiście zapraszamy.
Oczywiście.
Także widzimy się w kolejnych filmach.